Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zaza, a dzisiaj witamy Was, ja witam sama, dzisiaj jestem i witam Was na serwerze, na którym gram sobie z moim kuzynem i chciałabym wam pokazać, co dotychczas zrobiliśmy na survivalu. I my robimy tak, że my jesteśmy sąsiadami i nie mieszkamy ze sobą. On ma swój dom i ja mam swój dom i jest ok, więc przejdziemy już do tego. No, tyle. Przechodzimy. Wybieram sobie frakcję. I jestem teraz na spawnie, ponieważ weszłam sobie tutaj, żeby schować wszystko do skrzyni, bo tyle tego mam, że aż się boję zostać to w skrzyniach. A patrzcie, jaki mam miecz. Kilof, niezniszczalność 3, wydajność 3, jedwabny dotyk. Okej. Przejdziemy do domku mojego. Ale jeszcze chciałam wam pokazać, co jest na tym serwerze, ponieważ tutaj są rzeczy, które można robić. Zadania i nie tylko. Tu jest na przykład stoniarka i to jest stoniarka. Po położeniu nad nią pojawi się stone, czyli położymy i pojawia się stone, wykopujemy i znowu się pojawia. I tak się to robi i właśnie zbieram na szlam i tam jest. Bo jak mamy wszystko kopać, no to powodzenia jeszcze mam taki, ja zaraz wam wszystko pokażę. Wszędzie ma być craftingu, wszędzie ma być 64, czyli stack wszędzie ma być. I z tego nam wychodzi puszka Pandory, po jej użyciu mogą stać się różne rzeczy. Czyli na przykład, nie wiem, coś nam wybuchnie albo coś w tym stylu. Aktywacja. Dzięki temu możesz aktywować Pokeball. I to chodzi o to, że jak mam takiego coś, no to to wychodzi na przykład z tego. Ja mam takie dwa właśnie z tego. Z tego się robi kul szlamu, z pereł, świecących dyń i bloki z bloków złota. No i to zależy, co wypadnie. Pokeball, dzięki temu możesz łapać zwierzaki. No i dzięki temu możesz łapać zwierzaki. To jest enderperła, zwykła enderperła, to jest kula szlamu, bo można robić kulę szlamu, ale ja mam tylko takie jedno i mam tylko, starczy mi na 3 bloki szmaragdu, bym musiała pożyczyć od mojego kuzyna, sąsiada i tak dalej. Jeszcze można robić Tak, to jest też dla mnie nowość, bo siodło się nie robi, ale na tym serwerze się robi. Da się robić zbroję dla konia. Tak samo też się nie da w normalnym Minecrafcie. I to jak na razie wszystko z takich rzeczy. Tam jest wyjście, jeszcze tutaj są takie 4 te. O, i pokażę wszystko. To jest, że jak się ma diamenty przy sobie, to się tu wchodzi i Musiałam to przeczytać. No jak tu się wejdzie, to wchodzi exp po 5 sekundach. Musisz mieć jednego diamenta i co 5 sekund ci zabiera i ci exp wrośnie i chciałam to wypróbować. Wzięłam 10 diamentów i no działa, tylko że 9 level tylko mi wbiło. To jest Eryk, tu jest Pacio, tu jest Wiesiek, tu jest Gienek, tu jest Marek, a tu jest Zbyszek. I one wszystkie się co ileś tam odradzają, co ileś odświeżają, że jest coś nowego. Nie wiem dlaczego, ale tak jest i nie podoba mi się to, bo wcześniej były takie fajne rzeczy, a teraz to wszystko znikło i są inne rzeczy. I tak co chwilę. Coś, o, myślałam, że uciekł. Z kolejnych stron jest enchanting, są kowadła i do wymieniania się. I jeszcze z jednej strony jest jeszcze, o, tutaj jest teleport do Netheru, chociaż to nie jest teleport, ale no dobra, to są świnki. Świnki. No i tyle. Tepam się do domku. Trzeba napisać pierwszą set home, a potem home i jest okej. O proszę. To sobie wymarzymy. Nie możecie zobaczyć, co tu jest. Ja przedstawię cały dom. I tu się zaczyna, bo nie powiem, gdzie mieszkamy, ale albo u góry, albo na dole. No nie wiem, ale nie chcę tu wykopywać, bo spadnę. No, już się wygadałam. Dobra. No i to jest taki korytarz. Ja go zmienię spokojnie, bo ja jestem z tych dwóch osób lepszą dekoratorką. I nie wiem, czy mogę... Zamknę drzwi. Nie wiem, czy mogę tam wchodzić i pokazywać, co tam jest, bo mamy taką zasadę, że pierwszą musimy się spytać, czy możemy wejść. No i nie wiem, czy tak pokazać. No nie wiem, zobaczycie w kolejnym odcinku. Albo przy... O, dobrze. Nic nie mówię. Tutaj mamy piękny przedpokój. A jeszcze bez kwiatów. W kolejnym mamy skrzynię.
O, tutaj mam te rzeczy, które mi wypadały. Oprócz tego, oprócz tego. Ja tu zostawię wszystko, co mi wypadło. To mi wypadło, to mi wypadło. Tylko te rzeczy mi wypadły z tego. Tutaj mam jeszcze takie pozostałości. Kamień, drewno, nożyce i pszenicę. W kolejnym pokoju kopałam i kopałam i się wreszcie dokopałam. Ale to zrobiłam. Już się myślałam, że ktoś się wparował do nas do mieszkania. Tu są drzewkarnie, ale one mi nigdy nie urosną. Tutaj jest do złowienia rybek. Tutaj tylko kopałam, bo mi dirt był potrzebny i do tego mi był dirt potrzebny. No i mam krówkę, ja mam owieczkę i krówkę. Tu jeszcze jest miejsce dla innych zwierząt. Tu jest jeszcze jedno. Czyli to będzie świnia. Co jeszcze? Kurczak i nie wiem. I dwa jakieś, nie wiem czy... Czekajcie, bo coś mi się włącza. I może tutaj będzie jak mi z tych kamieni, z tych puszek Pandory wypadnie mi krowa ta z grzybów, to też będzie i tak. Na razie tu są moje podziemie. O, tam sobie kopię. A tu w ogóle słychać wszystko, bo tu był kanion i musiałam wszystko zletychować. O, tak powiem. Musiałam to wszystko zabudowywać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zobaczyliście tylko połowę domu. Kolejną rzeczą jest to siano. Oj, meloniki! No widzicie? Ale tu jest taka dziura. Czekajcie, ja sobie wykopię meloniki. Tak w ogóle wiem, że trochę się spóźniłam, bo 2 dni temu był ostatni dzień świąt. No 3 dni temu były święta i nic nie nagrałam, bo nie miałam czasu. Albo miałam coś nagrać, ale oj, ja pójdę za chwilę. Miałam nagrać, ale że nam pani od Polaka zadała 10 zwrotek w wierszu. Może to jest dla was mało, bo może więcej się uczycie, ale zadała nam 10 zwrotek w wierszu i musiałam się uczyć. No, dzisiaj właśnie wróciłam szczęśliwa, dostałam 4+. No, fajna ocena. Tutaj mamy, jeszcze tutaj nie dokończyłam, tutaj mamy portal. Tutaj mam jeszcze Świeczkę, na tą świeczkę i obsydian, bo jak tutaj mam włączony portal, ktoś może wejść do innego tego i przynieść się tutaj, więc nie chcę ryzykować. No oprócz tego właśnie chciałam wam pokazać mój tunel, przez który mogę go obserwować, czyli MNB, nie będę mówić po imieniu, bo tak. Chociaż mi wygodniej mówić po imieniu, ale nie mogę. A tu jest diamenty, znalazłam, ale nie wykopuje się diamentów, tylko ze stone'a. Jak się kopie kamień, to wtedy wypadają, więc się nie opłaca. Zrobiłem takie... A może tym? Nie, tym nie. Tym nie, bo to było załamanie tunelowe. To nie. No, załamanie tunelowe, bo jeden. No, tego jeszcze nie wykopałam. A nie, to jednak tam. Tu słychać nawet lawę. Nie, to tu. Tu też kopałam. O. I tutaj dochodzi. Myślałam, że ktoś tam jest. O. Tutaj nie kopałam, ale jak zrobimy tak. Tak. To że możemy zobaczyć i ja z tego teraz tak skorzystam. Chociaż nie wchodziłam przez drzwi. No nikt nie powiedział. Jezu, co on tu nie oświetlił? Nie no. Tu ma kamień, piach, sadzonki, rośliny, surowce do przetopienia, gotowe surowce, transport, mechanizmy, aż muszę zobaczyć. A nic tu nie ma. Śmiecie, patyki, nie ma patyków, inne bloki i drewno. Nie ma narzędzia, wełna. Nic nie ma. A nie ma kamień. A skąd on ma trzcinę? Ej, pożyczymy sobie jedną trzcinę. Jak mi wyrośnie... O dobra, oddam mu, bo nie mam skrzynek. Nie wiem, do czego on to robi, ale... Tak, z ciekawości. A, nic tu nie ma. Może będzie oglądał ten odcinek, może będzie zły. No ale no trudno. No. Gdzieś słyszę zombiego, ale nie wiem, gdzie jest. Spadamy do domku. Do mojego. On też przechodził tym tunelem, ale nie ta strona. Też przechodził tym tunelem i się pytał, co ja robię za tunele. A ja mówię, a ja powiedziałam, że żeby mi nie chodził po moich tunelach.
Jak ja teraz stąd wyjdę? Zapomniałam, że muszę sobie dwa pożyczyć. Dziękuję. Ten tunel jest na wszelki wypadek, że jak nas napadną i będą u mnie buszować, to od razu przyjdę tym. Pójdę do Mateusza, wezmę to, pójdę do MLD i tak. Nie powiedziałam jego imienia, no kurde, no. No i to by było na tyle. Chciałabym, no nie wiem, czy wtedy złożyłam życzenia z okazji świąt wielkanocnych, ale teraz składam wszystkiego najlepszego. Wiem, że trochę spóźnione, ale no szykuje się świetny sezon. Zobaczycie coś naprawdę mega, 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 mega. I nie będę sama i będzie super. A teraz muszę iść kopać. Tak, kopać muszę. A tu w ogóle mam wejście. Tu też są diamenty, ale ich nie wykopię. No. O. O, dziękuję, dziękuję. O, dziękuję, dziękuję, o, dziękuję. Opa. Chodźcie do mnie. Tu już mamy takie przejście. I to przejście prowadzi do niczego tak naprawdę. Tak sobie po prostu kopałam. Ale tu też nie można. To ja sobie pokopię. Nie wiem, czy chcecie to oglądać, jak ja sobie kopię. Jak to brzmi, jak ja sobie kopię. W ogóle pozdrawiam moją koleżankę Weronikę, bo ona poprosiła mnie dzisiaj. Nie wiem, o 100, widzicie? Umiejętność górnictwa wzrosła o 1, całkowicie 130, 138. I kolejne diamenty, ale ja ich nie wykopię. Gdzie? Jezu, wypadł mi. Ej, a może wypadają? A nie, to na pewno zbieg okoliczności. No ale jak to możliwe? Wiecie, że ja sobie tak na ślepo kopię. Ja tego krowę słyszę moją. Ja tego specjalnie nie zrobiłam. Ale zobaczmy to. Dacie mi? Ty dały. Jeden dał. Czyli jest jakaś tam możliwość, że dostanę diamenta. No i nie wiedziałam, że dostanę w ogóle. Wow. To... Wow. To sobie schowam tu na chwilę. To sobie schowam tu. Tu zbieram na moje ten. Chociaż można ten brud wykorzystać. Jedzenie, jedzenie tu.
Tabliczka. Tabliczka. Zapraszam w moje pierogi. A jakbym napisała moje pierogi? Zapraszam w moje pierogi. Genialne. I ja teraz kończę ten odcinek. Może zobaczycie kolejny z MNB. Ale ten zobaczycie ze mną samą. Jeszcze o, będę kończyć, jak będę obcinać tą owcę. Więc co? Ja kończę ten odcinek. Widzimy się w kolejnym. Na razie i cześć.